Nie lubię wydawać pieniędzy, a lubię kupować rzeczy, czekać, aż one przyjdą, odpakowywać je, ekscytować się tym właśnie, że, że, że mam coś nowego. To bardzo lubię. I skoro o tym mowa, to dzisiaj rozpakujemy sobie... O, o matko! <laughs> Zapomniałem, że to jest takie ciężkie. To dzisiaj rozpakujemy sobie e, Huela. Huel, jeżeli nie wiecie, to jest e, jedna z firm, które produkują jedzenie w proszku. E, twierdzą, że jest to pełnowartościowe jedzenie, szybkie, ale nie śmieciowe. Czy tak jest? Nie mam pojęcia. I na początku mały disclaimer, że nie kupiłem tego w związku z obecną sytuacją. Planowałem kupić to i zrobić test jeszcze na początku roku, zanim świat się zmienił. Jakie mam oczekiwania wobec Huela? Przede wszystkim chciałbym nauczyć się regularnego odżywiania, bo zdarza się tak na przykład, że jednego dnia, nie wiem, mam ochotę coś podjeść co godzinę, a drugiego dnia potrafię na przykład zjeść pierwszy posiłek o osiemnastej dopiero. I chciałbym to naprawić i mam nadzieję, że takie jedzenie, które można sobie odmierzyć kalorie i przygotować w kilka minut, mi w tym pomoże. A po drugie, czasami zdarza się tak, że dopada mnie głód w momencie, w którym pracuję i nie chcę tej pracy przerywać, a jak pójdę zrobić coś do jedzenia i zanim zrobię to jedzenie, zanim je zjem, zanim chwilę odpocznę po jedzeniu, to minie co najmniej godzina. A takie coś mam nadzieję, że pójdę, zrobię w czasie zaparzenia kawy i po prostu wrócę do pracy i będę to sobie, sobie to popijał. Taki mam plan. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. A na razie rozpakujmy to w końcu. W ogóle bardzo mi się podoba, że ta taśma zabezpieczająca e, wygląda jak taka papierowa. Nie wiem, czy nią jest, ale tak wygląda. A... Od razu powiem, że jestem rozczarowany tym, co widzę, bo y, oglądałem reklamy, to znaczy trafiłem na reklamę na Facebooku właśnie Huela i tam było to zapakowane w takie ładne opakowanie, takie bardzo ładne opakowanie, a to, a to jest, to jest raczej rozczarowujące. Mamy tutaj jakąś, jak, jakąś instrukcję. Tutaj zakładam jest yy, koszulka. Ej, ta koszulka jest zapakowana bez plastiku. Nice. No i jedzenie! <laughs> O matko. Powiedzcie mi, z czym wam się to kojarzy? Bo mi się to kojarzy z takim workiem, może nie z cementem, bo on jest większy, ale z takim workiem na gips na przykład. To wygląda dokładnie jak worek na gips. Taki ładny worek na gips. <laughs> Drugi worek z jedzeniem. Który jest który swoją drogą? A, jest podpisane z tyłu. Do tego dostajemy shaker, który przychodzi do pierwszego zamówienia, e, oraz miarkę.
Jakoś takie. I coś, co sobie jeszcze zamówiłem dodatkowo, test wszystkich smaków, ponieważ jeżeli nie wiecie, te proszki z jedzeniem są smakowe. Ja wybrałem wanilę. Wanilę? Wanilę? Co to jest wanilla? Ja wybrałem smak waniliowy i smak e, owoców leśnych. Berry. I jeszcze sobie dobrałem takie dziesięć saszetek testowych ze z różnymi smakami. No więc jak to podsumuję? Cieszę się, że jest to w takich, powiedzmy... Cieszę się, że jest to zapakowane w, powiedzmy, nieco bardziej ekologiczne, ponieważ koszulka jest w papierowej kopercie. Shaker ani miarka nie są zapakowane w plastik. No natomiast samo jedzenie jest już w plastiku. No dobra, to sobie na razie schowamy. Jak to się, jak to się otwiera? Bo tu jest jakiś... <coughs> O fuck! O fuck! Tam w środku tego shakera to śmierdzi... Jak to porównać? No nie jak w szambie, no nie, nie, ale jak w fabryce farb albo czegoś takiego. Fuj! Słuchajcie, to jest piękne. Ten shaker nadaje się do zmywarki, ale jeżeli będziesz zmywał, e, mył go ręcznie, to logo przetrwa dłużej. No zajebiście, Huel, naprawdę, no. To, na czym mi zależy, to na tym, żeby logo, żeby, żeby zajebiście wielkie logo wasze przetrwało jak najdłużej. No dobra, słuchajcie, czas to umyć, a potem zrobimy sobie test smaku. Nie wiem, że ja to zabieram, jakbym był jakimś dziennikarzem, który bierze swoje notatki. Umyłem już shaker i miarkę. Nalałem od razu dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody do shakera. Więc teraz otwórzmy. No prawie perfekcyjnie się udało to otworzyć. Pachnie lepiej niż się spodziewałem. Wygląda, tak jak mówiłem, jak jakiś tutaj proszek budowlany. No gips to nie jest, ale jakaś zaprawa, jakaś gładź może. Ci, co pracują w budowlance, napiszcie, jak to wygląda. A my przystąpimy. Oni mówią, że jedna miarka. Załóżmy, że to jest jedna miarka. Zakładamy to. Zakładamy to. I <clears throat> jak to było, trzęsiemy przez dziesięć sekund. Energicznie.
Czy to jest energicznie? Teraz to puszczę, to tak pff, eksploduje. Pachnie naprawdę spoko, jak taki taki jogurcik. W ogóle nie pachnie wanilią, tylko pach, pach, pachnie mi truskawką. Mi pachnie truskawką, no ale dobra. Oj, poleciało. Sprawdźmy. No jest źle rozmieszane. Nie wiem, czy bym nie wolał tego robić w blenderze, a nie w shakerze. W sensie to ma konsystencję na przykład jakbyście dodali płatki owsiane, jakbyście sobie robili na przykład smoothie i wsypali tam płatki owsiane. Ale nie tam łyżeczkę płatków owsianych, tylko tak na przykład do połowy płatków owsianych dosypali i parę owoców i takie, i takie, i takie zmiksowali. I potem dolali wody. To ma taką konsystencję właśnie taki grudek, więc wolałbym chyba to w mikserze, znaczy w blenderze zrobić, ale smak jest naprawdę bardzo, bardzo w porządku. Zaskakująco smakuje. Słyszałem wiele opinii, że to nie jest dobre, a mi zaskakująco smakuje. Ale wolałbym to bardziej zmiksować. Są grudki właśnie z jakichś takich płatków owsianych albo czegoś takiego. I to jest trochę takie, zostają, te płatki po prostu zostają, te płatki zostają w, w ustach. Jeżeli Was zaciekawiłem tym produktem, to e, zapraszam Was na mojego Instagrama. Link macie oczywiście na dole w opisie, e, ponieważ od poniedziałku rozpoczynam wyzwanie Huel i od poniedziałku przez cały tydzień chcę jeść wyłącznie to, zobaczyć, jak się będę czuł, jak będzie, co będzie z moją energią, co będzie z moją wagą, ponieważ od początku tego roku, a konkretnie od piątego stycznia, codziennie rano się ważę i zapisuję sobie wagę, więc łatwo będzie zobaczyć na wykresie, czy ten tydzień z Huelem dał jakiś efekt, czy nie. Więc zapraszam Was na mojego Instagrama, link macie w opisie, a kolejny materiał z po tygodniu, z pełnym podsumowaniem pojawi się na tym kanale za dwa tygodnie. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to również zostawcie suba, żeby nie przegapić właśnie kolejnego filmu z podsumowaniem tygodniowego wyzwania Huela. A ja Wam życzę miłego wieczoru i do zobaczenia. Mam nadzieję do zobaczenia na Instagramie. Trzymajcie się. Cześć!